Pan Jezus chce, żebyśmy byli ludźmi dojrzałymi. To znaczy tymi ludźmi, którzy w pewnym momencie porzucą swoje lalki, zabawki, konsole, stadiony być może piłkarskie albo inne areny rozrywki, żebyśmy oczywiście porzucili to na rzecz niesienia krzyża. Pan Jezus powiedział, kto nie bierze swojego krzyża, a chce iść za mną, nie może być moim uczniem. A więc czy to oznacza, że powinniśmy pozbyć się wszelkich radości? Nie. Powinniśmy być odpowiedzialni, powinniśmy szukać dobrych rozwiązań dla siebie i dla naszych najbliższych i dopiero wtedy te wszystkie inne rzeczy, które odrzuciliśmy jako te, które stanowiły do tej pory jedynie nasze życie, wtedy zostaną nam dane i staną się wielkim źródłem radości dla nas i dla naszych bliskich.